Cześć! Simon Sales, czyli merytorycznie o sprzedaży, negocjacjach i o szeroko pojętym biznesie. Dzisiaj krótki odcinek na temat bardzo ważnego narzędzia każdego sprzedawcy, czyli na temat CRM-u w pracy handlowca. Zapraszam. CRM, czyli inaczej Customer Relationship Manager. Program do zarządzania relacjami z klientami. I bardzo ważna rzecz na początek. To nie jest system, który służy do tego, żeby wklepać klienta i o tym zapomnieć. A od czasu do czasu, kiedy przyjdzie menadżer i powie: Kowalski, czemu nie uzupełniasz CRM-a? To wtedy rzeczywiście uzupełnić na bieżąco informacje. Nie, jeżeli masz robić to w ten sposób, to lepiej tego nie rób, bo tam i tak nie będzie z tego żadnego użytku. Do czego handlowcowi zatem służy CRM i co takiego sprawia, że warto z tego CRM-u korzystać? Jakiś czas temu pojawił się 82 odcinek podcastu, w którym przez ponad 30 minut rozmawiamy o tym, co takiego jest w systemie CRM, że warto, żebyś jako handlowiec z niego korzystał i jakie wartości niesie za sobą dobre i rzetelne uzupełnienie CRM-u. W tym odcinku materiału wideo krótko skupię się na najważniejszych wartościach, jakie płyną z systemu CRM. CRM ma służyć przede wszystkim Tobie. To jest Customer Relationship Manager. System, którego celem jest to, żeby ułatwić Tobie pracę, bo będzie pamiętał i przypominał Tobie o większości rzeczy. Niesamowicie istotne w przypadku CRM-u jest to, jakiej jakości informacje wprowadzisz do CRM-u. W bardzo wielu przypadkach ja w CRM-ach widzę jakieś takie hasłowe notatki, które, jednosłowne wręcz notatki, które mi kompletnie nic nie mówią. Handlowiec, kiedy z nim na ten temat rozmawia, mówi: no byłem u niego wczoraj, przedwczoraj u tego klienta i tam to oznacza taką i taką informację. Okej, w porządku. Tylko widzisz, celem CRM-u nie jest to, żeby wpisywać w niego informacje, które ty dzisiaj kojarzysz. Celem CRM-u jest to, żebyś ty kojarzył i rozumiał dokładnie informacje, które wprowadziłeś do systemu CRM za rok, dwa albo pięć, kiedy zapomnisz o tym, jak przebiegało spotkanie i co każda z tych informacji rzeczywiście oznaczała. Dlatego pracując z CRM-em, zadbaj o to, żeby informacje, jakość informacji, które do niego wprowadzasz, rzeczywiście była rzetelna. Bo nie chodzi o to, żebyś ty o tym pamiętał dzisiaj, jutro albo pojutrze. Chodzi o to, żeby ten system przypomniał ci te wszystkie ważne informacje w momencie, kiedy zapomnisz o tym, że jakieś spotkanie było, albo zapomnisz o tym, co konkretnie ten klient na tym spotkaniu powiedział. Na tym polega magia CRM-u, że kiedy wrócisz do klienta za pół roku, za rok albo za dwa i będziesz próbował przypomnieć sobie, o co chodziło, to nie będziesz musiał próbować, bo po prostu będziesz to wiedział.
System CRM daje Ci dostęp do kluczowych statystyk, które mają olbrzymie znaczenie z punktu widzenia planowania Twojej sprzedaży i olbrzymie znaczenie z punktu widzenia bezpieczeństwa, chociażby negocjacyjnego, bezpieczeństwa negocjacyjnego, jakim jest Batna. O Batna powstał też osobny filmik, tu albo z tej, albo z tej strony pojawi się migawka o tym filmie, a w opisie materiałów do tego odcinka pojawi się link zarówno do podcastu, jak i do bardzo konkretnego artykułu, który jest umieszczony na blogu, więc jeśli tylko masz ochotę, to zapraszam. I wracając. CRM rzetelnie uzupełniany daje Ci dostęp do kilku kluczowych statystyk. Po pierwsze, konwersja, czyli widzisz, jaki procent finalnie Twoich potencjalnych klientów zamyka się dealami. Co Ci to daje? Jeżeli masz konwersję na poziomie 20%, to wiesz, że za każdym razem, kiedy otworzysz 10 potencjalnych deali, albo za każdym razem, kiedy marketing dostarczy Ci 10 potencjalnych leadów, to dwa z tych leadów powinny zamknąć się sprzedażą. Jeżeli masz sytuację, w której leady są z reguły o podobnej wartości, bo sprzedajecie niewiele produktów, to tak na dobrą sprawę szybka analiza tego, ile masz leadów obecnie w portfelu, pozwala Ci wysnuć statystyczny oczywiście wniosek związany z tym, jakiej sprzedaży możesz się spodziewać i czy taka ilość leadów w Twoim lejku marketingu, w Twoim lejku sprzedażowym pozwoli Ci zamknąć sprzedaż. Druga bardzo ważna statystyka, do której masz dostęp, jeżeli rzetelnie wypełniasz CRM, to jest statystyka długości trwania procesu zakupowego czy procesu sprzedaży po Twojej stronie. Zobacz, jeżeli statystycznie proces sprzedaży po Twojej stronie trwa 21 dni, dzisiaj mamy 19 na przykład dzień miesiąca i Ty zastanawiasz się, czy zrobisz sprzedaż, to wiedząc o tym, że Twój proces trwa 21 dni, wiesz doskonale, że każdy temat, który dzisiaj otworzysz, statystycznie jest małe prawdopodobieństwo, że zamknie ci się jeszcze w tym miesiącu. Więc tak na dobrą sprawę wiesz już dzisiaj, co powinieneś robić i jak powinieneś działać, żeby zamknąć swoją sprzedaż w przyszłym miesiącu, za 2 miesiące, za 3 miesiące. To znacznie ułatwia zarządzanie Twoją własną sprzedażą, planowanie tej sprzedaży i właśnie takie podejście do negocjacji na zasadzie ja wiem dzisiaj, że plan na przyszły miesiąc statystycznie mam zapięty na przykład w 70 albo w 80%. Wówczas z potencjalnymi klientami negocjuje się dużo, dużo łatwiej. Zatem druga bardzo ważna statystyka to kwestia czasu procesu zakupowego, czasu procesu sprzedażowego. Trzecia bardzo ważna statystyka, którą dostarczy Ci Twój system CRM, to jest statystyka związana z tym, na jakim etapie Twojego procesu sprzedażowego odpada Ci największa ilość klientów. Jeżeli widzisz, że największa ilość klientów odpada Ci na pierwszym etapie, to znaczy, że coś trzeba zmienić w pierwszym kontakcie z Twoim klientem. Jeżeli widzisz, że najwięcej klientów odpada Ci na przykład na etapie ofertowania, to być może trzeba coś zmienić albo w samym druku propozycji, Albo w metodzie follow-upowania tych klientów po tej propozycji, albo w ogóle w metodzie proponowania klientom Twojego rozwiązania. Być może dobrym pomysłem może być to, o czym mówię też w podcaście, czyli to, żeby wrócić do klientów, którzy nie zdecydowali się na zakup Twojego produktu czy też Twojej usługi. Nie z informacją, że drogi kliencie, tam możemy wrócić do tematu, tylko z informacją i z prośbą o udzielenie Ci konkretnej i rzetelnej informacji związanej z tym, co takiego się wydarzyło, że na etapie ofertowania zakończyliście ze sobą kontakt. Jeśli nie masz tych danych, możesz mieć kłopot ze znalezieniem odpowiedzi, na jakim etapie odpada Ci najwięcej klientów. Jeśli nie masz z kolei tej informacji, na jakim etapie odpada Ci najwięcej klientów, możesz mieć kłopot ze znalezieniem przyczyny, dla jakiej odpada Ci najwięcej klientów. A jeśli tego nie masz, to tym bardziej ciężko może być Ci znaleźć rozwiązanie, które sprawi, że Twoja sprzedaż wzrośnie. Dlatego analiza statystyk w CRM-ie jest tak przydatna i tak wartościowa. Obecnie bardzo wiele systemów CRM potrafi przeprowadzić handlowca krok po kroku przez proces sprzedaży. Co to oznacza? To oznacza, że na przykład w naszym CRM-ie, kiedy otworzysz sobie dowolnego klienta, zakodowane są bardzo konkretne pytania, które handlowiec powinien zadać klientowi w trakcie rozmowy, żeby wiedzieć, o co dokładnie zapytać i jak, po to, żeby uzyskać konkretną informację. Jeżeli jesteś zaawansowanym handlowcem, to po pewnym czasie ta funkcjonalność nie będzie Ci już aż tak potrzebna, bo pewna konieczność zdobywania informacji wejdzie Ci w rutynę. Ale jeśli jesteś handlowcem początkującym, to taka funkcjonalność CRM-u sprawia, że dużo szybciej i dużo łatwiej wdrażasz się w proces sprzedaży. Oczywiście to nie powinno być tak, że wiesz, jedziesz do klienta, odklepiesz z katalogu wszystkie pytania, które są w CRM-ie i pyk, załatwione. W ten sposób nigdy nie nawiążesz z klientem naturalnej rozmowy. Ale CRM nie jest po to, żeby odczytać, wklepać, zapomnieć, tylko CRM jest po to, żeby poprowadzić i podpowiedzieć. Wielu handlowców jeszcze dzisiaj lubi jakieś swoje notatki w kalendarzach albo w tego typu miejscach. No i okej. Pytanie tylko mam do Ciebie takie. Jeżeli pracujesz w sprzedaży, gdzie są długie cykle zakupowe, to jak często w grudniu jednego roku albo w styczniu jednego roku i przeglądasz i przepisujesz treści z kalendarza 2 lub 3 lata wstecz? Nie z ostatniego roku, tylko nawet 2 albo 3 lata wstecz. Jak często się to zdarza? No właśnie. A w CRM-ie, jeśli dzisiaj wpiszę sobie informację o tym, że powinienem wrócić do klienta w roku 2026, to mogę o tym zapomnieć. I w 2026 roku, na przykład 15 maja, CRM po prostu mi o tym przypomni. Te trzy podstawowe funkcjonalności sprawiają, że zdecydowanie warto korzystać z CRM-u. W następnym odcinku na tym kanale pojawi się informacja o tym, jak menadżerowie powinni korzystać z systemu CRM, bo tak, to prawda. Wielu menadżerów również nie do końca wie, co robić, żeby ten CRM służył i handlowcowi, i menadżerowi. Jeżeli te wszystkie tematy spinają Ci się w całość i masz poczucie, że faktycznie system CRM jest czymś, czemu warto przyjrzeć się bliżej, to koniecznie posłuchaj 82 odcinka podcastu Dobra Sprzedaż, bo z tego odcinka dowiesz się znacznie więcej na temat najważniejszych funkcji większości systemów CRM i jak pracować z systemem CRM, żeby rzeczywiście ten system dostarczał Ci bardzo, ale to bardzo wartościowych, pożytecznych i przydatnych informacji dla Twojej sprzedaży. Dzięki, że byłeś ze mną dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!